Także siemanko, cześć i czołem. Dzisiaj się wybrałem niestety bez kolegów, ale za to z pasażerką. Jedziemy się przejechać, obejrzeć sobie pomnik. Jezu, co to był za pomnik? E, wioślarza czy coś takiego. Ogólnie jedziemy do Smukały. No ale mamy teraz zamontowany D B Killer na wydechu, także zobaczymy, jak to będzie brzmiało z lekkim wygłuszeniem. Ja jestem na tym efekcie bardzo zadowolony, w końcu mogę jeździć normalnie, nikogo nie przerażać, nie straszyć, z rana nikogo tak bardzo nie budzić. A też i ma pazura. Także żonka pomoże mi tam zrobić jakiś przejazd, nagrać to, zobaczymy ogólnie wszystko. No i ciekaw jestem waszych opinii, siemano. Jaki to ma efekt? Co jeszcze mogę powiedzieć? Eee, mamy przejechane na nim już cztery siedemset. No i pojawił się pierwszy mały problem, mianowicie w sumie dwa. Była już lekko luźna główka ramy do regulacji, ale zrobiona i już problemu nie ma. No i mój znajomy mechanik stwierdził, no i w sumie słusznie stwierdził, że lewa laga uszczelka była walnięta. Już puszczał olej. Dziwne, po tak krótkim przebiegu. No ale no cóż. Widać, słabsze komponenty zostały użyte. Także już mamy robioną lewą lagę, nowe uszczelki, nowy olej. Okazało się, że było go o wiele mniej niż powinno. Ale teraz wszystko naprawione, zrobione. Jedzie dalej przed siebie. Także wszyscy powinni być zadowoleni. Wszelkie następne, że tak powiem, usterki, jakieś bolączki, czy dziwne przypadki na pewno będę rejestrował, chwalił się o nich. No, o to właśnie chodzi, nie? Nowy sprzęt chiński. Chiński. Fu, to nie junak. Nowy sprzęt hinduski, ale zobaczymy, co z niego wyjdzie. No bo jak na razie bardzo dobrze mi się na nim jeździ. Żonka też zadowolona. No właśnie, po cieniu widać, że gdzieś tam z tyłu siedzi. <laughs> Trzeba kawałeczek kobietkę przewieźć, co nie? Jak nie towarzysze obok, to towarzyszka z tyłu. Kuźwa mać. Dziury tu wszędzie.
Niestety jeszcze nie mam interkomu dla mojej żony, trzeba będzie to kupić, wtedy sobie może pogadamy. Na razie gadam se sam. Także jak to się mówi, z wybranką losu jeździ się bardzo spokojnie. Bez szarżowania, bez wariacji. A dzisiaj mamy taką temperaturę, że naprawdę chciałem jechać w kurtce, ale no... Sorry memory, nie idzie wyrobić. No, spróbuj mi wyjechać. Normalnie prawie jak ten, ta zabawa w pociąg czy coś tam. Rączki na ramiona i <laughs> następny wagonik doczepiony. Siemano. Jak widać, dzisiaj wszyscy na motocykle. Żeby tylko się przejechać. Żeby tylko chwilę w siodle pobyć. Żeby przez tylko przez chwilę się pobawić. Poczuć troszkę adrenaliny, wiatru, radości. I pohałasować wszystkim tutaj mieszkającym na spokojnie w tych domkach. <laughs> No, czerwone światełko. Teoretycznie to bym tam prawą stroną sobie przejechał. Ale tylko teoretycznie. Co oni tu zrobili? Dobrze, że wracamy drugą stroną. Cześć. No i wylądowaliśmy w lasku. Także mamy Dominatora z zamontowanym D B Killerem Medium na pełnym przelocie. Mianowicie brzmi on teraz mniej więcej ciszej na pewno niż wtedy. Niech se te auta przejadą. Na wolnych obrotach ma takie lekko basowe pierdnięcia. A przy przygazowaniu Nadal jest głośno, ale nie ma tego ryku co wtedy. Także ja uważam efekt za bardzo pozytywny. Także w końcu po tych wszystkich dziurawych drogach mamy cywilizowaną drogę. Kulturalną, gładką, piękną asfaltówkę. I można zmierzać do domu. Przejażdżka z żonką zaliczona. Mam nadzieję, że żonka będzie szczęśliwa. Mam nadzieję. Zobaczymy. No i co to ma być? Pas i pół pasu? Bo ja nie wiem, jak to zinterpretować. To jest po prostu bezsens.